Siemanko, z tej strony Mystek, a to drugi odcinek z publicznego portfela MystekNaGiełdzie. Od razu jest zastrzeżenie. I w tym odcinku pokażę, jak wygląda portfel na początek stycznia, co dokupiłem do portfela, ile wpłaciłem do portfela też, ile wpłynęło dywidend, jakie wyniki przyniosły pierwsze dni stycznia, ważne komunikaty ze spółek w portfelu, co zrobiłem ze spółką Text po ostatnim wpisie, odczucia co do przyszłej sytuacji giełdowej. Tak, wpłaty w styczniu wyniosły cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych, w tym na I K E poszło dwa tysiące złotych, a na zwykłe konto dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. I co zakupiłem za tą gotóweczkę? Na I K E kupiłem dziesięć akcji spółki Cyberfolks za tysiąc czterysta dwadzieścia złotych i pięć złotych prowizji oraz trzy akcje Kruka po czterysta dwadzieścia złotych, czyli w sumie tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych oraz pięć złotych prowizji. Możecie zapytać, mm, dwa tysiące wpłaciłeś, a kupiłeś za dwa tysiące siedemset. No tak, dywidendy wpłynęły. Jeszcze miałem tam jakąś gotóweczkę. Na zwykłym koncie w euro kupiłem E T F na Indię, dwadzieścia trzy sztuki po osiem przecinek dziewięć euro w zaokrągleniu. Na koncie dolarowym w X T B dwa rejty, jedno Wić, pięć sztuk za sto czterdzieści dolarów oraz Agri Realty dwie sztuki za dziewięć, około dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć dolarów. I za złote na złotym koncie w złotych dwie akcje spółki Evolution za sześćset trzydzieści trzy złote oraz lekki pakiecik Autopartnera za dwadzieścia siedem złotych. Jak prezentuje się całość? Aktualne wpłaty w dwa tysiące dwudziestym piątym roku cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt, wpłaty całościowe sto osiemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt dwa złote i na pierwszego stycznia było to dwieście siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych, a na dziesiątego stycznia wynosi dwa tysiące czterysta, dwieście czternaście tysięcy dwieście trzynaście złotych. Czyli zysk strata wynosi tysiąc siedemset siedem złotych aktualnie oraz aktualny K S I R prawie piętnaście procent i zysk na pierwsze dziesięć dni stycznia zero przecinek osiemdziesiąt cztery procent.
Tak, zmiana części obligacji, zmiana części oprocentowania E D O z sześć osiem na sześć dwa. W przypadku tych obligacji zakupionych przeze mnie za siedem tysięcy. I obligacje na razie na pierwszego stycznia były tyle. Wzrosły do dziesięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt złotych i zysk wyniósł osiemnaście złotych. Natomiast obligacje amerykańskie D T L A w pierwszych dniach minus trzy procent w dolarach, ale dolar się umocnił. Jest tylko minus półtorej około procent złotych. Spowodowane jest to zwiększeniem rentowności obligacji, aktualnie gdzieś koło pięciu procent. Tak. No i mamy z dwudziestu siedmiu tysięcy zrobiło się dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt osiem, dwieście sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt dwa złote i zysk, właściwie strata wynosi czterysta czterdzieści sześć złotych. Więc lecimy w dół leciutko. Dobra. I na E T F-ie na Bitcoin aktualnie lekki wzrościk jeden i sześć procent. Oczywiście na stan dziesiątego stycznia. Lekkie ponad stówka zysku. Dobra, lecimy dalej. Jak wyglądały akcje z G P W pierwszego stycznia dziewięćdziesiąt jeden tysięcy koło, wpłata doszło dwa i pół tysiąca. I na dziesiątego stycznia mamy dziewięćdziesiąt siedem tysięcy złotych, gdzie zysk wynosi dwa tysiące siedemset złotych. Na E T F-ach z czterdziestu sześciu, czterdziestu trzech tysięcy na siedemset złotych wpłynęło wpłata i mamy czterdzieści trzy tysiące siedemset złotych. Czyli mamy stratę lekką dwieście dwadzieścia sześć złotych. I resztę akcji z dwudziestu sześciu tysięcy czterystu czternastu złotych wpłaciliśmy tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych i mamy dwadzieścia siedem tysięcy osiemset dwadzieścia osiem złotych, czyli również leciutka strata czterysta złotych. Dywidendy do dziesiątego stycznia jakie wpłynęły. Tu mamy sto jeden złotych na tekście, na koncie I K E, na zwykłym koncie sto pięć złotych w przybliżeniu oraz z amerykańskiego rate'u sześćdziesiąt złotych po odliczeniu wszystkich podatków. Czyli w sumie mamy dwieście sześćdziesiąt siedem złotych w zaokrągleniu. I tutaj aktualnie mamy pokazane, jak to wygląda zysk w czasie na wykresie. I tu pierwszego, szóstego stycznia wybiła T H na portfelu, ale szybko zostało zanegowane. I z zysku trzydzieści jeden tysięcy trzysta złotych aktualnie jest koło dwadzieścia siedem i pół tysiąca zysku. Tu jeszcze mamy wykres wpłata wartość. To są ostatnie wpłaty podane. A tu jest aktualna wartość kapitału.
Komunikaty ze spółek. Tutaj pokrótce powiem, że akurat Elektrotim zawarł dwie umowy. Chcecie, możecie przeczytać. Oczywiście są to pozytywne rzeczy. I jak widać ostatnio na wykresach Elektrotim ładnie się pnie w górę. Chyba ponad piętnaście procent ostatnio. Umowy są na odpowiednio dwadzieścia pięć tysięcy, pięć milionów złotych oraz trzydzieści dwa i sześć miliona złotych brutto. Czyli spoko. Jak na początek. Dalej mamy Develię. Na Develii mamy informację o sprzedanych i przekazanych lokali przez spółki z grupy Develia w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I sprzedaż lokali wyniosła trzy tysiące dwieście złotych. trzy tysiące dwieście lokali, a nie złotych, przepraszam. Na podstawie umów. I zostało zawartych czterysta trzydzieści dwie umowy rezerwacyjne. No, spoko wyniki. Jak na to, że wiadomo, to jest jeszcze pokazanie tych wyników z tego krytycy. Zobaczymy jak w przyszłym roku. Ale jest ok, jak na razie. I Kruk S A podał informację o nakładach oraz wpłatach dotyczących portfeli. No i to wygląda bardzo fajnie, że grupa zainwestowała rok do roku ponad jeden i dwa miliarda złotych na portfele. No i resztę też możecie przeczytać. To był rekordowy rok pod względem spłat i w grudniu przekroczyli poziom trzystu dwudziestu milionów złotych na kluczowych rynkach. I to możecie sobie przeczytać jeszcze, co prezes po tych, po tym informacji podał. No i wiadomo, że niedługo podadzą strategię na kolejne lata. Mirbet S A, no Mirbet poinformował, że został wybrany i oferta została wybrana na budowę zachodniej obwodnicy Mławy, której wartość oferty to jest sto trzydzieści cztery miliony złotych i została wybrana jako najkorzystniejsza opcja. Synektik S A tu podała fajną informację o sprzedaży systemu robotycznego na czeskim rynku, a wartość maksymalna netto ma wynosić około szesnastu milionów euro. I informacja od Withena, że sprzedaż od października do grudnia leciutko wzrosła, co po ostatnich spadkach kwartalnych oceniam leciutko pozytywnie. No ale zobaczymy, jaką będą mieli marżę oraz zyski netto w przyszłym raporcie. No ale to jest wybicie troszkę z tendencji spadkowej przychodów z pozostałych kwartałów, więc okej.
I mamy e, informację od Autopartnera o przychodach ze sprzedaży za grudzień w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i skonsolidowane przychody wyniosły dwieście siedemdziesiąt trzy miliony w stosunku do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z dwustu pięćdziesięciu ośmiu milionów. To stanowi wzrost sprzedaży o pięć i sześć procent. Tak średnio bym powiedział, no ale zobaczymy, co w przyszłości. No. Troszkę hamuje ten Autopartner z przychodami. No i za okres od stycznia do grudnia wzrost przychodów wynosi dwanaście i pół procent. I teraz oczywiście nasza ulubiona spółeczka Text S A, gdzie pokazali kluczowe wskaźniki operacyjne za trzeci kwartał dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. No i szacowana wartość otrzymanych płatności wynosiła dwadzieścia jeden i czterdzieści trzy miliona dolarów, co oznacza wzrost leciutki, bardzo leciutki wzrost o zero przecinek cztery procent w skali roku i spadek o sześć i dwa procent w stosunku do poprzednich trzech miesięcy. Tak bym powiedział, średniako. I podane jest, że szacowany wynik jest efektem niższego udziału opłat rocznych w całości płatności w stosunku do poprzedniego kwartału i stanu sprzed roku. Okay, no można tak mówić. I jeszcze jest ważna informacja, że w trzecim kwartale szacunkowa wartość miesięcznych powtarzalnych przychodów subskrypcyjnych, tak zwanych M M R-ów, na koniec grudnia wynosiła siedem i jeden miliona dolarów, co oznacza wzrost o dziewięć przecinek cztery procent w stosunku do stanu sprzed roku i leciutki wzrost w stosunku do stanu na trzydziestego września. I tu na końcu mamy podane, że na koniec trzeciego kwartału, to jest bardzo ważne, przynajmniej dla spadku kursu, który był widoczny, <laughs> że liczba płacących klientów wyniosła trzy tysiące pięćset trzydzieści pięć tysięcy pięćset osiem oraz na koniec grudnia liczba klientów chatbot wynosiła trzy tysiące dziewięćdziesiąt, a liczba helpdesk wynosiła tysiąc trzysta dwadzieścia jeden. No i ta liczba klientów LiveChat jest bardzo niepokojąca. No spadek kwartalny to jest około dziewięćset dwadzieścia siedem osób, czy tam klientów, więc tak, teraz i co ja planuję zrobić ze spółką Text? Spadek kursu wyniósł około dziewiętnaście procent, więc hehe. I tutaj podam negatywne rzeczy, jakie no to były spowodowane. Spadek klientów LiveChat minus dziewięćset dwadzieścia siedem, jak mówiłem, oceniam oczywiście bardzo negatywnie, ale minus dziewiętnaście procent na kursie uważam za lekką przesadę, no. Ale najważniejsze jest też zapowiedź przez zarząd, zarząd, że nie widzą w następnych kilku miesiącach zwiększenia liczby klientów. To jest, powiedzmy też, w sumie te dwie rzeczy się skoncentrowały według mnie i przez to jest ten spadek dziewiętnaście procent.
Z pozytywnych rzeczy, mimo spadku liczby klientów, zwiększenie memerów. Fajnie. Wzrost chatbota o sto dwadzieścia osiem klientów płacących oraz wzrost helpdeska o dziewięćdziesiąt siedem osób płacących i możliwe polepszenie pozyskiwania klientów poprzez zwiększenie nakładów na bezpośredni kontakt z klientem, co tam zapowiadał prezes. I co zrobię? Myślę, żeby poczekać jeszcze do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub publikację nowych produktów, lub na publikację produktów i zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Jeśli sytuacja do końca roku się nie, jakoś nie polepszy, to raczej będę skłonny sprzedać spółkę. I tu mamy aktualną wartość w portfelu dla spółki Text i aktualna wartość wynosi trzy przecinek osiemdziesiąt osiem procent, a docelowo cztery procent. I na razie nie planuję dokupywać tej spółki. I tak, i co się działo na walutach z początku stycznia, właściwie w sumie też można powiedzieć przez miesiąc. Czyli mamy wzrost przez miesiąc nieznacznie, no trzynaście, piętnaście groszy za jednego dolara. To od początku roku też jest wzrost. No na euro jest w sumie bardzo podobna cena, cztery siedem dwadzieścia siedem. I odczucia co do przyszłej sytuacji giełdowej na U S A, no i na S P pięćset oraz Nasdaqu. Na Nasdaqu mamy przez ostatni miesiąc minus sześć procent. Przez ostatni w sumie tydzień, można powiedzieć, no te dziesięć dni stycznia mamy minus dwa procent. No kurczę, szykuje się może jakaś korekta bardzo większa, taka z piętnaście procent myślę. Zobaczymy. No i podobnie na S P pięćset. I tutaj odczucie do, do przyszłej sytuacji na G P W. Na WIG dwadzieścia mamy przez ostatni miesiąc spadek, ale od początku stycznia jakoś to wygląda na razie powiedzmy ok. jeden i trzy procent na plusie. Na M WIG-u tutaj jest ładny wzrost, cztery i sześćdziesiąt dwa procent przez ostatni miesiąc, no i od początku roku prawie trzy procent. Wiadomo, pewnie się zakupywali na I K E. Na S W I G-u przez ostatni miesiąc jeden i trzydzieści sześć procent, no i w sumie na zero od początku roku. Więc myślę, że G P W mm, ciężko stwierdzić, będzie się tak myślę wahało. Jedna sesja zwyżkowa, jedna spadkowa. Zobaczymy, jak to będzie. No i także dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania oraz podawania, co mogę poprawić w filmach. No i dzięki.